Jak sprawić, żeby klienci chcieli kupować warzywa i owoce w Lidlu? Pokazać im, że są takie same jak te prosto z sadu, grządki, pola, od lokalnych dostawców. Nikt się nie spodziewał, że takie właśnie owoce i warzywa znajdzie w Lidlu. Postanowiliśmy powiedzieć o tym głośno i pokazać współpracę Lidla z lokalnymi dostawcami. Kilka historii. Każda inna. Wszystkie z gruntu prawdziwe. Wreszcie stało się jasne, że do Lidla trafia wszystko, co najlepsze z polskich pól.
Historia firmy mojej rodziny zaczęła się od ojcowizny, małego poletka przy domu.
Kiedy się zaczyna uprawiać ziemię, to tak jakby złożyło się przysięgę.
Dlatego nie stosujemy sztucznych nawozów ani pestycydów, a najwięcej czasu zajmuje nam ręczne pielenie.
Bo oprócz bliskich są jeszcze ci, którzy znajdą to wszystko jutro na ryneczku Lidla.
Gdzie teraz Polacy kupują warzywa i owoce? Na lokalnym ryneczku. Ryneczku Lidla.